Co mnie tutaj? Oj, o proszę. No serwus Zbyszku, co tam? Co się tłucze, to tramwajem jadę właśnie, no. Ty no prawko oddadzą, to se będę dalej Passatem jechał. No jeszcze miesiąc. <laughs> Zleci, słuchaj. Co ty gadasz? Na wytrzeźwiałce żeś cały weekend spędził? Ty, a powiem ci, że no nie dalej niż wczoraj ja się pytam yy, Halinki, mówię, ty, Zbyszek się coś nic nie odzywa, zawsze zakręcił przy weekendzie. Ty no patrz, chłopa zamknęli. Ty, za co? <laughs> A się głupio pytam. I ile miałeś? O Jezuśku, prawie trzy złote wydychanym? Daj pan żyć. To ileś ty przyjął? <laughs> Powiem ci, Zbyszek, jesteś niemożliwy. <laughs> Ty, a wiesz, co się wczoraj dowiedziałem? Słuchaj, Sławka córka wpadła. <laughs> No, jak się Sławek dowiedział, to ponoć przysiadł tak przysłab. Mu ciśnienie pół dnia mierzyli, bo się bali, wiesz. Z jego arytmią to wiesz, jak to może być. <laughs> Ty słuchaj więcej, bo to jakiś nie Polak. Jakiś, poczekaj, on, skąd on jest? Z Afryki czy z jakiejś Anglii? Kurna, powiem ci, ludzie się patrzą teraz na mnie, to nie chcę wyjść na jakiego, wiesz, nie, nietolerancyjnego, ale jakby to ci powiedzieć, no ponoć yy, nie biały. <laughs> Wiesz, o co chodzi, no. No to się ucieszyli Sławki, daj spokój. <laughs> No, a oni, wiesz, tacy tutaj zapatrzeni, chuchali, dmuchali na tą Joasię, to będzie pani lekarz w rodzinie. <laughs> To ją przebadał. <laughs> A to taka wierząca rodzina, co niedzielę w pierwszym rzędzie w kościele. <laughs> I tu, o, wywinęła numer, no wywinęła im numer. Ludzie to im żyć nie dadzą. A ponoć tamten do żeniaczki nieprędki, nie, nie chce się żenić z nią. No o widzisz, no już weselszy chłopak, jak ci poprawiłem humor ciekawą informacją. No, słuchaj, ja wysiadam, dzwonimy się. No, no hejka, cześć.